Siema widzowie, w nowym odcinku y, z tej gry. Dzisiaj porobimy sobie no, następne podboje i kilka y, kolonii. Jest to drugi odcinek z tej gry. No to teraz może już się zaopatrzyłem w towary. No, żeby jednym słowem przyspieszyć to i żeby nie robić y, żadnych cięć. Bo jednak no, no cięcia nie są takie fajne, jak się wydaje. I mamy hajs i teraz sobie kupujemy żołnierzy i no tak jak widzicie, rozwijam teraz e, oczywiście siły wojska i atakuję Łotwę. E, ile ona ma? Łotwa ma... O, samolocik, a ile Łotwa ma siły? siedemnaście, trzydzieści cztery i trzydzieści dwa. Tutaj, no to tutaj sobie tutaj do trzydziestu dwóch, a tutaj trzydzieści cztery, no to sobie poulepszamy te karsy. O, oczywiście samolot trzeba zbijać, bo to przyspiesza grę i no szybciej jest, um, to się liczy. Ale ulepszamy, ulepszymy tak mało mocniej i dobrze, no to możemy teraz zaatakować już Łotwę. E, wygramy, a więc jest ok. Zobaczymy, no nie wiem, czy wygramy tak bardziej, ale no wiadomo, że wygramy, bo jednak siły będą większe niż Łotwa. I no oczywiście wygrałem z niewielką przewagą, ale wygrałem. I rozwijam tutaj gospodarkę. W tym państwie gospodarka to jest fabryka drewna i drinki. Ciekawe. E, dobra. Żeby nie pojawił się bunt e, strażników, biorę i atakuję następne państwo, jakim jest Estonia. To sobie polepszymy statki. A też mam statki to bardziej rozbudowane, no to atakujemy Estonię.
E, dobra. No jest to nie jest atakowana już i no wygraliśmy. Nie ma co mówić, że nie. A oni mają tutaj e, rozwój gospodarczy jako Wi-Fi i ulepszamy, żeby nie było rebelii, bo nie chce mi się na nowo tego państwa podbijać, jakby się rebelia powstała. No i może zrobimy sobie kolonię. Polska nie ma kolonii, ale może sobie jakąś zrobimy. Zobaczmy, Madagaskar. No nie. Hmm, dobra, tej nie sobie nie zrobimy. Ale może tą i czy tą sobie zrobimy. No to Polska będzie miała kolonię. E, dobra. Polskie kolonie w Afryce. I okej, atakują. I my chyba przegramy. O, udało się ledwo co. I to jest tutaj, no, zbieranie owoców. I żeby nie powstała rebelia. W ogóle trochę sobie zeksploruję Afrykę. No to sobie powiększę też kolonię. O, Senegal na pewno. Jakąś kolonię by się przydało zrobić. E, dobra. To sobie ulepszam. Tego już nie muszę, to tak. E, pilotów mogę jeszcze sobie i w sumie jeszcze żołnierzy bardziej. O. I teraz mogę sobie zaatakować ten Senegal. I czy jest atak? No i wygraliśmy już tak naprawdę. I mamy kolonię w Senegalu. O, samolot jeszcze przeleciał. Łatwa wygrana i samolot. No i mamy następną kolonię. No to sobie robimy jeszcze kolejną kolonię. I tak aż całą Afrykę skolonizujemy. No nie no, oczywiście nie teraz. To długo zajmie. O, to dobra, tutaj wygrałem, ale myślałem, że nie wygram. I gospodarka, o! Wydobywanie żelaza jest w Sierra Leone, a w Senegalu jest łapanie ryb. Ten, markety z rybami bardziej. Dobra, to się opłacało. I jeszcze Gujanę i może to państewko, które nazywa się Liberia. Dobra. Te państwa jeszcze sobie podbiję. Mm, dobra. No i atakujemy.
E, dobra, płyniemy, płyniemy i mamy atak. Na luzie wygrywamy. Fajne to wygląda w ogóle ta scena akcji. Żeby nie powstawały punkty, bo nie chcę mi się tego na nowo podbijać. A co jest tutaj gospodarką? E, kopalnie aluminium i Liberia. Jeszcze sobie podbijemy Liberię. Co? Oni atakują mnie? Ej, czemu mnie Turcja zaatakowała? Ej, nie! Dobra, z Liberią wygraliśmy, ale... Ej, Turcja mi Litwę zaatakowało, kurde. Nie wygram jeszcze z Liberią, dobra. Ile oni mają siły? czternaście, trzy, dobra. Nie spodziewałem się. Okej. W ogóle tego się nie spodziewałem, ale trzeba to odbić. Robię cięcie i jak zbiorę siłę, no to powrócę.